Siemanko, siemanko. Kolejna część, kolejny quest, kolejny dostęp. Akurat na wampiry. Wampiry, sprawdźmy sobie, którego questa mamy. Upiory. Dostęp droga do Transylwanii. Opowiedział ci kilka rzeczy o Transylwanii. Powiedział, żebyś poszukał Abrahama, który może znać drogę do tego miejsca. No dobra. Mamy już zakończone dwa questy. Nienawiść i zemsta i zrozumienie i cierpienie. Oba są na 270, lecz teraz mamy quest na 350 bodajże. Tak jest. 350 poziom potrzebujemy, żeby sobie zrobić tego questa. W ogóle zacząć, tak mi się zdaje. To tak, do Abrahama musimy pójść sobie na Czarnych Rycerzy. Czarni Rycerze są bodajże tutaj. Czyli musimy iść do Burgi. I widzimy się tam gdzieś w okolicach. No dobra, mam naszego NPC-ka, Abrahama. Widzicie, jest po prawo od zamku Czarnych Rycerzy. Klikamy sobie na niego, zobaczymy, co nam ma do powiedzenia. Powiedziano mi, że możesz mi powiedzieć więcej o Transylwanii. Skąd o tym wiesz? Dowiedziałem, dawno nie słyszałem, żeby ludzie mówili o tym miejscu. Prawda jest taka, że po Wielkiej Wojnie starsze wampiry wolały być tam odizolowane. No dobra, mówimy, rozmawiamy, pomogę mu. Tak jest. Ja też nie wiem, chyba nikt, kto nie jest wampirem, nie wie. Z drugiej strony niektórzy ludzie donoszą o napotkaniu starożytnego wampira węszącego na ziemiach Kakele, poza Transylwanią. Dobra. Okej. I zaktualizowało nam się quest log. Zobaczmy sobie na quest logi nasze. I tu. Abraham powiedział ci, że tylko starszy wampir wie, jak dotrzeć do Transylwanii. Jeden z nich krąży po kontynencie Kakele, a więcej informacji znajdziesz w Murori. Tak jest. Więc najpierw musimy znaleźć sobie NPC-ka w Murori, musimy do niego pójść i dopiero później będziemy mieć za zadanie znalezienie naszego starszego wampira. To tak, biegniemy do Murori. Okej, jesteśmy w Murori, idziemy tutaj bliżej sobie wyjścia prawego.
I tutaj mamy dwóch strażników, z tym akurat będziemy musieli sobie porozmawiać. A żeby z nim porozmawiać, musimy sobie zobaczyć na papiery. Uwaga ludzie, tajemniczy wampir grasuje po lasach. W poszukiwaniu potencjalnych ofiar, nie chodźcie sami po lesie. Klikamy sobie na to. Questlog nam się zaktualizował. Odkryłeś więcej informacji, które mogą doprowadzić cię do Transylwanii. Może któryś ze strażników może dać ci wskazówki, jak znaleźć starszego wampira. Okej, widzimy, możemy porozmawiać sobie z tym strażnikiem. Rozmawiamy sobie. Zbiera ofiary na całym kontynencie. Tak więc poszukamy go. Tylko że jak jest na całym kontynencie, więc możemy mieć problem ze znalezieniem go samemu. Powiedział ci, że w lasach Kakele jest wampir porywający ludzi. Może jeśli dasz się porwać wampirowi, zabierze cię do Transylwanii. Dobra, teraz mamy tak. Mamy znaleźć tego wampira. Lecz go nie ma nigdzie na mapie. On respi się 45 po każdej godzinie. I w jednym z czterech bodajże losowych miejsc. Teraz sobie zajrzymy, w których miejscach się respi. Tak więc wróćmy sobie, pierwsze miejsce sobie zobaczymy. Obok Castellaveli, obok Zamku Wampirów. Okej. Pierwsze miejsce, gdzie się respi, to jest właśnie tutaj. Gdzieś tutaj w tej okolicy, 45 po, może, ale nie musi, pojawić się nasz wampir. Dobra, drugie miejsce to jest od Burgi w lewo. Drugie miejsce jest tutaj albo tutaj na górze. Nie pamiętam dokładnie, ale jakbyście sobie tutaj czekali, to i widzicie wszystko, co tam jest na górze. To wystarczy sobie tu stanąć i jeśli będzie, zrobicie sobie kółko do tamtego miejsca. To tutaj gdzieś w tej okolicy jest drugie miejsce. Teraz musimy pójść do Murori. Do Murori. Jak jesteśmy już tutaj niedaleko, to zajdźmy tą stroną, bo tędy będzie szybciej.
Okej. Jesteśmy w trzecim miejscu. On gdzieś tutaj się respi. O, tutaj gdzie my jesteśmy. Tu jest trzecie miejsce i teraz pójdźmy sobie do czwartego miejsca, w którym jest ten wampir. On losowo jest, tak jak mówiłem, 45 po każdej godzinie może się pojawić. Znaczy, na pewno się pojawi, tylko nie wiecie, w którym miejscu, losowo w tym jednym z czterech miejsc. Okej, jesteśmy w czwartym miejscu. To teraz co nam pozostaje? Czekać na godzinę, na minutę. 45 po każdej godzinie. I w jednym z tych czterech miejscach, w jednym z tych czterech miejsc pojawia się właśnie ten wampir. Żeby dalej pójść, potrzebujecie jakąś większą ekipę, nawet tutaj, nawet na tą misję. Dobrze jest mieć minimum 4 osoby, jakieś większe poziomy, żeby każda osoba była sobie w jednym z tych czterech miejsc i czekała, aż się pojawi, bo on po jakimś czasie znika, więc nie zdążycie wejść, oblecieć wszystkich miejsc samemu. A jak już sobie ktoś czeka na jakimś miejscu, mówi, o tutaj jest, podbijaj. I w tym czasie my biegniemy sobie do niego i wiemy, w którym miejscu się respi. Wchodzimy sobie, czekamy i czekamy, aż nas porwie do jego zamku, do zamku starszych wampirów. Ale to za chwilę opowiem wam więcej, jak już będziemy go widzieć. Tak więc ZW, widzimy się, jak już będę mieć jakąś ekipę i będzie godzina, załóżmy 15:45 albo 16:45. No, to ZW. Dobra, za chwilkę będzie bosik. Jeszcze na jakimś innym poradniku, co patrzyłem, to że jeszcze tutaj w tym piątym miejscu może się pojawić. Ale ja już tutaj jestem na jednej miejscówce. Kilka razy tu padłem. Mam nadzieję, że teraz będę jakoś sprawniej to robił i będziecie widzieć wszystko dokładnie, co tu trzeba robić. O, ktoś tu jest, już chyba ten pomocnik mój. Dobra, yo.
I co teraz? Jeśli, załóżmy, znikł wam tutaj, to następnym razem tak samo będzie tutaj, w tym samym miejscu, dopóki ktoś go nie zabije. Wtedy sobie zmieni miejsce, w którym się pojawia. Ma nam zejść HP według jednego poradnika do poniżej 300, a według tego, co oglądałem na YouTubie, to osobę, co miała 450 HP, przeniosło do niego. <laughs> Może nie padnę, no. To na razie sobie wezmę tak koło 300, poniżej 500 będę mieć i założę pierścień many. I co my musimy zrobić? Co my musimy zrobić? Musimy stanąć. Potwór musi nam bić nas. Zbije nam HP. Ok. Zbije nam HP. I jak będziemy mieć poniżej, załóżmy, sprawdzimy, poniżej 500 HP, założymy pierścień many i zaatakujemy potwora. I po tym czasie nas przeniesie, tylko musimy uważać na podpalenie. Podpalenie nam zabija po 200 życia. Po 200 życia nam podpalenie z każdego tiku zabiera. Czyli jak macie 300 życia, to dwa razy kliknie i już jesteście martwi. Więc trzeba na to uważać. Wyleczyć się, najwyżej to podpalenie wam trochę HP zjedzie. Zdejmiecie pierścień many i założycie go z powrotem. Za jakąś chwilkę, jak znowu wam HP spadnie poniżej 300-500, zobaczymy za chwilę. No dobra, 2 minutki zostały. Więcej tu chyba nie mam nic do dodania. Magowie mają dobrze, że mogą sobie załóżmy pójść tam po prawo na jakieś potworki i nie mają pancerza w ogóle. Pancerza w ogóle nie mają i potwory mogą im zbić HP, wtedy sobie zakładają pierścień many i sobie siedzą. Już tutaj przychodzą ze zbitym HP. Ja muszę jeszcze poczekać, bo nawet jak mam całe EQ zdjęte, to i tak mi potwory nic nie biją. To <laughs> nawet jakbym chciał sobie zbić HP, to sobie nie zbiję. Po prostu sobie poczekamy. Zobaczymy. On nam bije 160, może nawet nam walnąć 400, więc może być ciężko. Jak będę mieć poniżej 500, to jeszcze założę pierścionek. Jak nie będzie działało, to później zejdziemy poniżej 300. Ale to na spokojnie. Na razie minutka została, a może sobie zaczekamy. Wziąłem sobie sowę, bo jakbym go atakował, to może mi wróżka dać bonus regeneracji życia. I jak mi da bonus regeneracji życia, to wiadomo, że będę mieć powyżej tego pułapu. I nie będzie mi działało ten bosik. <clears throat> Bo musi mieć poniżej 300 albo 500. Zobaczymy za chwilkę. Co nie? Została nam 15 sekund. Jeśli mój zegarek dobrze działa.
I zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. On mówił, że może tutaj go wziąć na siebie. Ale zobaczymy w ogóle, jak to działa. Dobra, pojawił się Lestat. I niech nam zbije HP. Co jest? Wziął go na siebie. A. Dobra. Nie, nie, chyba nie. Chyba ja muszę mieć. Dobra. Dobra, poczekamy sobie. Czy pierścień w gotowości? Jak nam HP zejdzie poniżej. No na razie zobaczymy 500. Najwyżej się wyleczymy i... Tylko pamiętajcie, pamiętajcie. Regenerację. Patrzcie, czy nie jesteście podpaleni. 2200. 2200, 1500, 1700, 500 mi walnął prawie. 1500. 1500 nadal, 1400. Pierścień many w gotowości. 1900. Jeszcze, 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 jeszcze. Wziął go na siebie. Jeszcze. 1K. Dobra. Widzicie, to nic mi nie da. O! Dobra, lecz, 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 lecz. Mam jeszcze 2 minutki. Powtórzę próbę. Widzicie, się tepło mnie. Potwory były narespione. Ja się nie zdążyłem wyleczyć, nie mam potionów dobrych. Ale dobra, spróbujemy to jeszcze raz. 2 minutki. Ale widzieliście, zaatakowałem go. Teraz na tamtego się rzucił, dobra. Okej. Niech mi zbije HP. Za pierścień many mam. Poniżej 500 HP miałem 450 i mnie przeniósł. Ja sobie manę zregeneruję za ten czas. Niech mi zbija HP. Dobra, miałem zdjąć sobie EQ, żeby mi więcej biło, ale to chyba nawet nie robi różnicy. On tak losowo sobie bije te hity. Bo widzicie, zablokowane, zablokowane, ale mniej zblokuje wtedy. 2800, mana mi wysysa powoli, więc dobrze sobie regenerować ją. Minutka została. Ciekawe, czy mnie przeniesie. Jeszcze spodnie zdejmę. Dobra, może nie. 2300. 1600, dobra. Teraz patrzymy na HP. 1400. 1300.
900. 500. Ej, zapój za szybko. Czekaj, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze. 500 HP. 500, 500, 500. Dobra. Okej. Okej, przeniosło nas. Dobrze, dobrze, widzieliście to? Trzeba było go atakować jeszcze. Poczekajcie chwilkę. Zbiorę sobie luta, chociaż tutaj nic nie mam. Dobra, co teraz? Teraz musimy pójść, po prostu przejść do wyjścia. Ciekawe, czy damy radę. Spytam go. Dobra. Oj, trzęsę cały. Trzęsę się z tych emocji. 500 HP już czwarty czy piąty, cztery razy, nie, trzy, cztery razy padłem, no. Piąty raz to już nie chciałem padnąć. Czekajcie. Starszy wampir, to ja tu bardzo mu nie pomogę. Ale coś tam zawsze do przodu. Mamy bufki od niego, dobra. Tutaj dużo nie ma. Jak patrzyłem na filmikach, to tak dużo tu było potworów. Ale on jest alchemikiem i widzicie, jak to ładnie stoi. A mnie to tak złożyło. Tragedia, jeszcze słabsze potwory mnie tak złożyły. Ja tu mam słabe EQ. Muszę sobie coś polepszyć. To co nam powie? W hełmie? Nie, dobra. Ja idę za nim. Widzimy, idziemy sobie tędy. Starsza pani wampir, lul. Pani wampir. Ale jest ciekawe. Nazwy tu mają. Po tym biegniemy i znowu padnę. <laughs> I znowu padnę. Follow, czekaj. O, nie było tragedii. Wchodzimy sobie w TPK. Questik zaktualizowany. Droga do Transylwanii zrobiona. I teraz przenieśliśmy się. Czekajcie, zgaszę sobie. No, wejdę sobie. Widzicie? I tutaj mam teraz skrót. I wchodzimy sobie automatycznie. Gdzie na wielkie.
<laughs> Ale no, już myślałem, że tak gorzej będzie. I tutaj mamy wyjście. I sobie widzicie, jesteśmy tutaj, gdzie to jest pod Murorią. Tutaj był nasz bosik. I tutaj będziemy mogli sobie chodzić do starszych wampirów. <laughs> W zasadzie tyle. Muszę odreagować trochę. Odpocząć trochę. Bo już tyle razy za to popadałem. To tragedia. Na początku takie może rady powiem wam jeszcze na koniec. Co ja źle zrobiłem. Czekaj, co tam mówię? Ja z jednym mana potionkiem biegałem. XDDD. <laughs> Sekundeczka. Tak, aby wam powiem. Powiem wam. Pierwszy raz padłem, bo zjechał mi HP, nie miałem pierścionka many. I nie zaznaczyłem go. Drugim razem zjechał mi HP, ja miałem pierścionek many. Ale nie patrzyłem na manę i mi zjechał całą manę i później HP. Trzecim razem padłem, zjechał mi, miałem pierścionek many, ale nie patrzyłem, nie wiedziałem, że podpala. To mnie podpalenie zabiło. Czwartym razem padłem. Chyba to było tyle. Czwartym razem to teraz padłem na wieżyczce. Poszedłem tam, widzieliście, nie miałem nic HP. Nie mam jeszcze dobrych potków. Jakbym miał poty, załóżmy, co mi leczą po 3000 życia czy 4000, to bym się naraz wyleczył do pełna i jeszcze jakieś szanse bym miał na to ustanie. Ale nie miałem w ogóle żadnych potionków. Takich dobrych muszę sobie zrobić, ale chcę najpierw właśnie filmik nagrać. No to by było tyle. Questik zakończony. Droga do Transylwanii zrobiona. W podkategorii upiory. Droga, 3 quesciki zrobione. Teraz będziemy mieć dalsze części. Ale to jeszcze nie teraz. Na razie to tylko chciałem sobie zrobić dostęp do starszych wampirów. Tak jest. Miłego oglądania. Yo, yo.